Bardzo ciepło witamy gości na tej wyjątkowej uroczystości. Dziś nasze buzie się uśmiechają i naszych wspaniałych rodziców witają.
Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie śmiewać, jeśli źle pachnie. Każda mamusia była kiedyś małą dziewczynką, a tata skakał z drzewa, biegał za piłką. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli swe marzenia, ciężko pracowali.
Tatą spełnię marzenia on mi każdy dzień odmienia swą miłością i radami nie z tej ziemi. Pomysłami z tatą jest mi kolorowo, fantastycznie, wprost bombowo, na wyprawy mnie zabiera, z nimi nuda nie doskwiera. Z tatą chętnie podróżuję z nim się, wyjątkowo czuję, czy to morze, czy to góry, on przegania ciemne chmury. Z tatą jest mi kolorowo, fantastycznie, wprost bombowo, na wyprawy mnie zabiera, z nimi nuda nie doskwiera. Z tatą to zabawy, choć ma swoje ważne sprawy, czas mi zawsze podaruje. Dziś mu za to podziękuję. Z tatą jest mi kolorowo, fantastycznie, wprost bombowo, na wyprawy mnie zabiera, z nimi nuda nie doskwiera. Z tatą jest mi kolorowo, fantastycznie, wprost bombowo, na wyprawy mnie zabiera, z nimi nuda nie doskwiera.
Co to jest? To jest piosenka?
A mój tata był takim łobuzem, że co dzień wracał na głowie z guzem.
Jeździł na rowerze, tak, że urwał pedał cały, a w spodniach tylko dziury zostały.
Kiedy mama była mała, była z niej niezła łobuziara. Na skakance też skakała, kamyki do rzeki rzucała, z równowagą szła po murku, grała w klasy na podwórku, bawiła się w berka z kolegami, wracała do domu z rozbitymi kolanami. Prawda, że to był beztroski czas, więc dzisiaj na wspomnienia zapraszamy was. Te wasze młode lata razem powspominamy.
Przyszedł czas, że do przedszkola trzeba było wysłać dzieci, no bo ten czas tak szybko leci. A jak już się później w szkole okazało, to z tą parą to im chyba tak zostało. W szkolnej ławce razem siedzieli, a za gadanie zmienić miejsce musieli. Tata mamie żarty robił stale, a po lekcji w sali zostawał za karę. Nim minie krótka chwilka, o dalszych latach życia mamy i taty powiem słów kilka. Dowiemy się, jak rodzice dorastali i się w sobie zakochali.
Czasem razem chodzili do miasta, w kawiarni zjadali pyszne ciasta.
W kawiarni. W weekendy.
W weekendy razem do klubu chodzili, tańczyli, rozmawiali i świetnie się bawili.
Tańczyli.
Tata był kiedyś
Młodym. Dobrze.
Tata był kiedyś młodym chłopakiem, naprawdę prawdziwym przystojniakiem. Niebieskie oczy, zerwę włosa, wyglądał odlotowo. Przez to chodził ubrany na sportowo.
Antoś, Jaś. Jaś i Antek, mikrofon. Zoja, ty mikrofon. Hani Gabrysi. Drugi mikrofon do Hani Gabrysi, Jaś dołącz do Antka. Już, spokojnie. Hania do Gabrysi.
Kiedy będę duży, też na gitarze będę grał. Kiedy będę duży, też trzy języki będę znał. Kiedy będę duży, sam samochodem będę jeździł jak ty. Kiedy będę duży, kiedy będę duży, duży.
Kiedy będę duży, też kanapę podniosę sam.
Duża, duża, duża.
Kiedy będę duży, Też burzy nie będę się bał. Kiedy będę duży, to będę tak mądry i silny jak ty. Kiedy będę duży, kiedy będę duży, duży.
Wszyscy.
Tato, tato, wyruszamy razem ty i ja. Tato, ty i ja to, może mi pokażesz wielki świat. Tato, ty i ja to łowcy marzeń, niech to się wydarzy, zanim będę duży.
Duży.
Zanim będę duży, duży.
Jasiu.
Kiedy będę duża, chcę, żeby tak było jak dziś.
Jasiu, daj Hani.
Kiedy będę duża, wciąż twoją przyjaciółką chcę być. Kiedy będę duża, chcę spotkać chłopaka takiego jak ty. Kiedy będę duża, kiedy będę duża, duża. Tato, tato, wyruszamy razem ty i ja. Tato, co ty na to, może mi pokażesz wielki świat. Tato, ty i ja to łowcy marzeń, niech to się wydarzy, zanim będę duża. Zanim będę duża, duża.
Uwaga.
A mama wygląd miała taki, że się w niej kochały wszystkie chłopaki.
Mhm.
Piękna, zgrabna i powabna, długimi włosami, zgrabnymi nogami, kiedy na siebie uwagę zwracała.
Tata biegał za wyklaną, przyglądał się na mnie ślicznie i wielką memenką mówi jej sam.
Przygląd. Wiecie. Zachwyt.
Mama, po co nie biewa? Po co nie biewa tak?
Bo śpiewa. Antek Zoja. Antek Zoja, daj Ania.
Kiedy mija noc i dzień nastaje, zawsze mówisz mi, witaj kochanie, po czym tulisz mnie, czule całujesz, więc zaśpiewam ci to, co ja czuję.
Ania już.
Proszę, otwórz serce swe, niech nie padną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę.
Wszyscy. Stasiu.
Jesteś mamo skarbem mym, kocham Ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko Tobie jednej dam. Jesteś mamo skarbem mym, kocham Ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko Tobie jednej dam.
Kiedy mija dzień.
Kiedy mija dzień i noc nastaje, mówisz miłych snów, moje kochanie. Po czym tulisz mnie, czule całujesz, więc zaśpiewam ci to, co ja czuję. Proszę, otwórz serce swe, niech nie wpadną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę. Jesteś mamo skarbem mym, kocham Ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko Tobie jednej dam. Jesteś mamo skarbem mym, kocham Ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko Tobie jednej dam.
Gabrysia. Mikrofon Gabrysi. Mamusiu.
Mamusia,
Ale nie, ona mówi tak. Mamusiu, całą noc. No.
mamusia całą noc z nim, z nim w klubie na parkiecie szalała i się w nim naprawdę zakochała.
Z nim w klubie.
Mijały dni, lata, studia ukończyli i dalej piękną parą byli. Wszyscy im tego zazdrościli, aż w końcu tata odważył się i zapytał mamę, czy z nim ożeni się.
Maja. I co?
I co? I co? Mama się zgodziła?
Oczywiście.
Oczywiście, bardzo wtedy się ucieszyła. Tacie policzek buziaczka dała i już na drugi dzień ślub planowała.
Matwi. Wesele.
Wesele się odbyło, z Krzysienkiem sobie zażyli i już na zawsze ze sobą byli.
A po ślubie.
A po ślubie wiecie sami, mama bardzo się starała.
Pyszne.
Pyszne obiadki tatusiowi gotowała.
Raz zupa.
A las pomidorowa, czasem zbyt, zbyt przesolone, lecz tacie to nigdy nie przeszkadzało. Wołał ciągle dokładki, to mi bardzo smakowało.
Byli silni, byli zdrowi, obydwoje się kochali. Razem cudowne dzieci wychowali.
Zoja Antek.
Na trudne pytania odpowiedzi znasz. Wikipedia wymięka, ale ciężko mi przyznać, że znów rację masz. Ty się tulisz przede mną, później kładziesz spać. Może oddasz mi trochę mego czasu wolnego? Wyśpisz się choć raz. Dzisiaj to ja zrobię ci herbatę, a jeśli chcesz, to opowiem bajkę. Mamo, ja ciebie bardzo, co dzień tak samo, nie tylko dwa sześć zero pięć, dwa sześć zero pięć. Mamo, dziękuję za to, że ty za darmo tak bardzo kochasz mnie. Ja ciebie też. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co ci mogę dać, skoro ty pozwoliłaś mi przez tyle miesięcy tuż pod sercem spać. Kiedyś jak będę duży i zamieszkam sam, obiecuję wysyłać ci pocztówki i dzwonić nawet z U S A. Dzisiaj to ja zrobię ci śniadanie, a jeśli chcesz, wezmę cię na spacer. Mamo, ja ciebie bardzo, co dzień tak samo, nie tylko dwa sześć zero pięć, dwa sześć zero pięć. Mamo, dziękuję za to, że ty za darmo tak bardzo kochasz mnie. Ja ciebie też, ja ciebie też, ja ciebie też.
Oni chcą dalej.
Mamo, ja ciebie bardzo, o, o,
Kocham, lubię i szanuję, cenię bardzo, nie żartuję. Mamo, ja ciebie bardzo, o, o, kocham, lubię i szanuję, cenię bardzo, nie żartuję.
Witek. Witek. Stoją.
Stoją tu przed wami wasze smyki stremowane w całej krasie. Dobrze dzisiaj się przyjrzyjcie, jakie cudowne dzieci macie. Stoją grzecznie tu na scenie w całej swej okazałości. Nie urosłyby takie piękne bez waszej miłości.
Hania. Kochani.
Kochani rodzice, w dniu waszego święta stoi tu przed wami dziatwa uśmiechnięta. To, co w serduszkach dziecięcych czujemy, to wyrazić dziś słowami pragniemy.
Jeszcze buduj kawę. Jeszcze buduj kawę.
Maja. Maja. Nie mamy.
Król mamusiu moja miła, to lat albo dłużej.
Słychać. Bądź szczęśliwa. Bądź szczęśliwa.
Bądź szczęśliwa i wesoła, zdrowie i zdrowie niech ci służy.
Zdrowie. Niech ci służy.
Nie jesteś tata.
Staś i Jaś. Daj Jasiowi rybinka.
Gugi kuj Chcę, mamo, dziś tobie zaśpiewać o sobie, co czuję, co myślę, co w sercu swym mam.
Stasiowi. Weź, Staś.
I nie potrafię powstrzymać tego, to teraz to wszystko, to wszystko ci dam. Ja kocham cię, mamo, ja chcę z tobą być, za dobroć, za miłość, pozwala mi żyć. Ja kocham cię, mamo, ja chcę z tobą być, za dobroć, za miłość, pozwala mi żyć. Nie mają, nie mają auta, auta. Posłuchaj mnie, mamo, znów śpiewam to samo, co czuję, co myślę, co w sercu swym mam, bo nie potrafię powstrzymać tego, to teraz to Wszystko, to wszystko ci dam.
Głośno, Jaś.
Ja kocham cię, mamo. Ja chcę z tobą być, ta dobroć, ta miłość pozwala mi żyć. Ja kocham cię, mamo. Ja chcę z tobą być, ta dobroć, ta miłość pozwala mi żyć. Ja kocham cię, mamo. Ja chcę z tobą być, ta dobroć, ta miłość pozwala mi żyć. Ja kocham cię, mamo. Ja chcę z tobą być, ta dobroć, ta miłość pozwala mi żyć.
Stasiu, daj Regince. Tato.
Tato, tato, ukonani mine nie na nana.
Przez słowa.
Mone nami za mnie bodzi, to dla ludów twojej mocy. Mamo, tato, bardzo kocham las.
Dziękuję
Dziękuję.
za wasze serce.
Tacie, tacie, uwzdaluję.
Uśmiech. Bądźcie szczęśliwi.
Bądźcie silny.
Żyjcie dla mnie długi czas.
Żyjcie na niedługi czas.
I pamiętajcie,
Pamiętajcie, bardzo ko- kocham las.
śpiewać. Pięknie.
Pantem.
Zosia. Antosiu.
Zuziu. Mamo, tato.
Na koniec piosenki. Uwaga, piosenka. Jasiu, daj. Maja.
Uczyliście mnie mówić, uczyliście mnie chodzić, jak się zachowywać, jak zwracać się do ludzi. Ja mogę na was liczyć, wiem, że mi pomożecie. Najlepszych mam rodziców na całym wielkim świecie. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą Zimę, za każde lato. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. A najpiękniejsze chwile są, kiedy mnie tulicie, dajecie mi buziaki, idziemy tak przez życie. Co mogę dla was zrobić, jak mogę się odwdzięczyć? Jesteście w moim sercu, będziecie w mej pamięci. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was.
I teraz prośba o taniec. Antek. Antek, moja Gosia
Mamo, tato.
Bardzo.
Mamo, tato, bardzo kocham was.
Jeszcze raz. Pięknie było. No. Dobra, jeszcze raz.
Mamo, tato.
Bardzo.
Kocham was.
No dobra. Dobra. E, Ania, daj mikrofon. On chce powiedzieć. Teraz Antek mówi jeszcze.
Chwila, chwila, to nie koniec. Nim jeszcze prezenty i buziaki wam podarujemy, to jeszcze piękny taniec wam zaprezentujemy. Bijcie głośno brawo. Talent po was mamy, czekamy po występie na same pochwały.